Prowadzę konferencjerkę. Jestem po prostu sławna, uwielbiana. Popularność, jaką daje mi aktorstwo, jest dla mnie źródłem satysfakcji, samorealizacji, no i w pewnym sensie samouwielbienia.
Słyszałem, że jesteś poetką. Opowiedz coś o tym.
W naszej szkole realizują się nie tylko sportowcy. Wiele tu wrażliwych, uczuciowych ludzi, poetów. Ach, poezja, coś pięknego. Każdy z Was może otworzyć swe serce ku poezji i recytacji. Staniecie się prawdziwymi artystami.
Opadły mgły, miasto ze snu się budzi, górą czmycha już mrok. Ktoś tam cicho czeka, by ktoś powrócił, do gwiazd jest bliżej niż krok. Pies się włóczy pod murami, bezdomny niesie się. Tęsknota czyjaś na świata cztery strony. A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. A ty co płaczesz, a żeby śmiać się mógł ktoś, już dość, już dość, już dość. Odpędź czarne myśli, dość już twoich łez, niech to wszystko utonie we mgle. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo wstaje nowy dzień.